Nauczanie domowe, ósmego sierpnia. Ewangelia według świętego Mateusza, rozdział siedemnasty, wersety od czternastego do dwudziestego. Pewien człowiek zbliżył się do Jezusa i padając przed nim na kolana prosił: Panie, zlituj się nad moim synem. Jest epileptykiem i bardzo cierpi, bo często wpada w ogień, a często w wodę. Przyprowadziłem go do twoich uczniów, lecz nie mogli go uzdrowić. Na to Jezus odrzekł: O plemię niewierne i przewrotne, jak długo jeszcze mam być z wami? Jak długo mam was znosić? Przyprowadźcie mi go tutaj. Jezus rozkazał mu surowo i zły duch opuścił go. Od tej pory chłopiec odzyskał zdrowie. Wtedy uczniowie podeszli do Jezusa na osobności i zapytali: dlaczego my nie mogliśmy go wypędzić? On zaś im rzekł: z powodu małej waszej wiary. Bo zaprawdę powiadam wam, jeśli będziecie mieli wiarę jak ziarnko gorczycy, powiecie tej górze: przesuń się stąd tam, a przesunie się. I nic nie będzie dla was niemożliwego. Wyraźnie widać, że centrum tego wydarzenia to zwrócenie uwagi na wiarę. Jezus mówi o małej albo dużej wierze. Stąd możemy wnioskować i możemy, idąc też za nauką Kościoła, wskazać, że wiara ma pewne stopnie, że wiara może być mniejsza czy większa, mocniejsza czy słabsza. Nazywanie tego pozwala lepiej zrozumieć ten proces w naszym sercu. Dla tych właśnie prostych, ale ważnych rozróżnień proponuję, żeby mówić o wierze startowej i drogowej. Wiara startowa to ta tuż po nawróceniu, wiara neofity, wiara kogoś, kto przed chwilą rozpoznał w Bogu centrum świata, ale też centrum swojego życia, bo tak zdecydował. Wiemy, że ta wiara bardzo emocjonalna, bardzo taka gorliwa, bardzo taka przesiąknięta przejęciem, różni się od wiary drogowej, tej, która jest po dwudziestu czy po czterdziestu latach przebywania z Bogiem, doświadczania Boga. Może nie zawsze ona już jest taka emocjonalna, nie zawsze jest taka przesiąknięta przejęciem, ale przecież jest bardziej ugruntowana, bardziej pozwalająca szeroko spojrzeć na swoje życie. Oby też była jak najbardziej gorliwa, bo o taką Jezusowi chodzi. Widzimy apostołów, którzy no tutaj wyraźnie nie są neofitami, są współpracownikami, więc chodzi o wiarę drogową.
I w tej wierze drogowej znów możemy rozpoznać pewne elementy pozwalające podzielić ją na stopnie. Jest wiara fundamentalna. To ta, kiedy rozpoznajemy misterium zbawienia i Jezusa, który przychodzi, aby nas wyciągnąć z niewoli grzechu. Czyli Pascha Pana jest tutaj podstawą. Śmierć i zmartwychwstanie oznacza, że uznaję w Jezusie Zbawiciela, a podporządkowując Mu swoje życie, mówię, że jest moim Panem i chcę według tego postępować. To jest wiara fundamentalna, podstawowa. Dalej następnym stopniem może być wiara trynitarna. To ta, która rozumie Boże działanie, to znaczy Boży plan zbawienia. Kiedy Bóg wybiera Abrahama, naród wybrany, potem wcielenie i obecność Syna Bożego na ziemi i działanie Ducha Świętego, Kościół, który prowadzi nas poprzez czas aż do paruzji. Ta wiara trynitarna to również wiara pozwalająca uczestniczyć w sakramentach, rozumiejąca tajemnice, które Bóg zostawił nam, abyśmy mogli Go spotykać. To wiara, która jest przesiąknięta modlitwą i zaufaniem do Boga. Ale jest jeszcze następny stopień, to wiara mesjańska. I tu mamy w tej Ewangelii przykład rozmowy o tej wierze, pytania o to, jak rozumieć tę wiarę. Bo znowu chcę zaproponować trzy takie kroki w tej wierze. Po pierwsze, to jest taka sytuacja, w której ktoś rozumie, że Bóg działa. I dlatego modli się za chorych, modli się w swoich potrzebach, modli się o uzdrowienie, modli się o wypełnienie woli Bożej. I to taka podstawowa postawa człowieka, który ma mesjańską wiarę. Jest stopień wyżej, to jest takie przekonanie, że Bóg może wszystko. Ta modlitwa, można by powiedzieć, to już jest takie gorliwe wołanie do Boga i przedstawianie Bogu tych spraw z przekonaniem, że jest to wszystko w ręku Boga i że dla Boga nie ma nic niemożliwego, że ja mogę z ufnością powierzać Bogu każdą sprawę. Na przykład z taką wiarą modlą się osoby o uwolnienie. Widząc walkę duchową, widząc zmaganie i widząc zwycięstwo Boże, rozumiejąc, co stało się przez zmartwychwstanie Chrystusa i jak w tym zwycięstwie uczestniczymy. To jest takie wchodzenie w tajemnicę mocy Boga, która wszystko może. Jest też trzeci stopień, o którym mówi Jezus. Mianowicie chodzi o sytuację, w której człowiek rozumie, że Bóg może wszystko teraz, w tej chwili.
To jest to przekonanie, o którym Jezus mówi na przykładzie modlitwy rozkazu o przesuniętej górze, o rzeczach wszystkich możliwych do uczynienia. Dla was nie będzie rzeczy niemożliwej. Kto tak wierzy, będzie mógł wszystko zwyciężać, bo tym zwycięstwem, które zwyciężyło świat, jest nasza wiara. I o taką wiarę Jezusowi chodzi. Jakby apostołom zabrakło tego stopnia wiary, jakby to było coś, co jest, co jest przed nimi, czego potrzebują. Wiemy, że ta pełnia przyjdzie dla nich, kiedy otrzymają moc Ducha Świętego i zesłanie Pocieszyciela, kiedy oni sami staną się właśnie tymi, przez których ręce będą się dokonywać te właśnie cuda i znaki. Prośmy dzisiaj Boga, obojętnie w którym miejscu jesteś, aby twoja wiara się rozwijała. Aby nawet jeżeli jest mała, nawet jeżeli jest niedojrzała, nawet jeżeli jest taka z zewnątrz patrząc bardzo emocjonalna, to żeby stawała się coraz bardziej dojrzała, coraz bardziej jasna, świadoma, coraz bardziej też zakorzeniona w Bożej mocy i w przekonaniu, że Bóg może wszystko. Teraz, tu i dla ciebie.